W dniu dzisiejszym, szesnastego czerwca, około godziny dwunastej trzydzieści dyżurny stanowiska kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Dzierżoniowie otrzymał zgłoszenie o zawalonym poszyciu dachu na jednym z posesji w miejscowości Książnica, po czym niezwłocznie zadysponował na miejsce zdarzenia dwa zastępy z Państwowej Straży Pożarnej oraz jeden zastęp z Ochotniczej Straży Pożarnej z Tuszyna. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia i przeprowadzeniu rozpoznania kierujący działaniem ratowniczym ustalił i potwierdził, iż rzeczywiście doszło do zawalenia części poszycia budynku na jednej z posesji w Książnicy, po czym poinformowano policję, przedstawicieli Urzędu Gminy Dzierżoniów oraz właściciela, aby przybyli na miejsce zdarzenia. Po przybyciu na miejsce zdarzenia wspólnie z wymienionymi przedstawicielami kierujący działaniem ratowniczym podejmie dalszą decyzję co do posesji, na której doszło do zawalenia części dachowej budynku.
Masz radio, nie włączone są. Dobra.